Po kilku miesiącach funkcjonowania doszczętnie spłonął lubiński klub muzyczny Beatka.
Nie wykluczamy żadnych ewentualności, tak jak powiedziałem wcześniej, czynności policjantów trwają.
Będzie świątecznie, w niedzielę odbędzie się kolejne już lubińskie Betlejem.
Dokładnie tak samo jak w domku rodzinnym przed świętami.
Majka Groman, witam w piątek siódmego grudnia i zapraszam na informacje. Doszczętnie spłonął klub muzyczny Beatka w Lubinie. Policję o pożarze poinformował przechodzień. Przez kilka godzin po zdarzeniu grupa dochodzeniowo-śledcza pracowała na miejscu, by ustalić przyczyny zdarzenia. Policja nie wyklucza podpalenia, którego przyczyną może być odmowa płacenia haraczu przez właścicieli lokalu.
Wypalona dziura w oknie, spalone rolety antywłamaniowe, stoliki i krzesła, które nadają się już tylko na śmietnik. To obraz, jaki zastaliśmy, gdy przyjechaliśmy na miejsce po porannym pożarze. Zaledwie kilka miesięcy mieszkańcy Lubina mogli bawić się na dyskotekach organizowanych przez klub muzyczny Beatka. Dziś nad ranem lokal spłonął. W akcji gaśniczej brały udział dwa zastępy straży pożarnej. Teraz ustalane są przyczyny zdarzenia.
Nie wiem jeszcze, jaka jest przyczyna tego pożaru. Oczywiście tutaj nie wykluczamy żadnych ewentualności. Tak jak powiedziałem wcześniej, czynności policjantów trwają. Będą wyjaśniać, co było przyczyną pożaru tego, który tam zaistniał i tak naprawdę co tam w tym miejscu się stało.
Mieszkańcy pobliskiego osiedla, którzy jednak nie zdecydowali się wystąpić przed naszą kamerą, uważają, że lokal został podpalony, ponieważ jego właściciele nie płacili haraczu. To kolejny klub muzyczny, który spłonął w Lubinie. W lutym dwa tysiące dziewiątego roku po kilkumiesięcznej działalności paliła się dyskoteka Broadway. Dziś więcej jest pytań niż odpowiedzi. Niestety nie można wykluczyć wznowienia wojny gangów w Lubinie. Czy to słuszna hipoteza, ma ustalić policyjne dochodzenie w tej sprawie.
Legnicki Urząd Skarbowy będzie miał nową siedzibę. Mieścić się będzie przy ulicy Wrocławskiej. Szacunkowa wartość tej inwestycji to kilkanaście milionów złotych. Całość finansowana jest z budżetu państwa. Prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski nie ukrywa zadowolenia z przeprowadzki. Dotychczasowa siedziba fiskusa to budynek z lat P R L u, który zdecydowanie kłóci się z odrestaurowaną legnicką starówką.
Inwestycja związana z budową nowej siedziby Urzędu Skarbowego była możliwa dzięki zamianie działek pomiędzy prezydentem Legnicy a wojewodą dolnośląskim. Miasto w ten sposób zyskało nieruchomość w samym centrum miasta, a urząd nową i wygodną siedzibę dla swoich klientów. Budowę nowej skarbówki rozpoczęto przy ulicy Wrocławskiej. Urzędnicy już nie mogą się doczekać zakończenia inwestycji, ponieważ w obecnej siedzibie jest bardzo ciasno, a budynek straszy swoim wyglądem.
Ta potrzeba już praktycznie istnieje od wielu lat, bo każdy nasz klient, czy Państwo też możecie z łatwością zobaczyć, jaki jest stan tego budynku. W chwili obecnej praktycznie on się nie nadaje nawet do remontu kapitalnego, bo należałoby wówczas wyprowadzić cały urząd i, i porozburzać, wymieniać wszystkie instalacje. Także to jest nierealne w tej chwili.
W miejscu, gdzie obecnie mieści się urząd, w przyszłości wybudowane mają zostać kamienice mieszkalno-usługowe. Nowa zabudowa ma nawiązywać do historycznego wyglądu ulicy Najświętszej Marii Panny.
Do dyspozycji miasta pozostanie, co tu dużo mówić, nieruchomość szpecąca zabudowę ulicy Najświętszej Marii Panny i zabytkowego legnickiego Śródmieścia. Będzie poszukiwany inwestor, który zajmie się zagospodarowaniem tej, tego, tego terenu.
Do zakończenia budowy nowej siedziby skarbówka funkcjonować będzie w dotychczasowym miejscu. Zakończenie budowy planowane jest na dwa tysiące piętnasty rok.
Do świąt Bożego Narodzenia jeszcze co prawda dwa tygodnie, jednak dzięki lubińskim seniorom już w najbliższą niedzielę będzie można w pełni poczuć świąteczną atmosferę. W Centrum Kultury odbędzie się międzypokoleniowe kolędowanie, tradycyjnie będzie też kiermasz, na którym znajdziemy ozdoby i świąteczne dodatki. Koniecznie trzeba będzie też odwiedzić cukiernię Babuni. Seniorki z domu dziennego pobytu już od kilku dni przygotowują bożonarodzeniowe ciasta.
W domu dziennego pobytu senior w Lubinie panuje iście przedświąteczny harmider. W niedzielę lubińskie Betlejem. Wszystko więc musi być dopięte na ostatni guzik.
Dokładnie tak samo jak w domku rodzinnym przed świętami. Czy jeszcze tam nie brakuje jakiegoś maku, czy nie brakuje śledzia, czy tam powiedzmy e, wszystkie prezenty są ładnie zapakowane. Tak samo i my. Upominki dla występujących także żeśmy robili. Martwimy się o dekoracje, uzgadniamy to jednocześnie z innymi placówkami, które włączają się do, do tych prac.
Jest co szykować, bo faktycznie sporo będzie się działo. Na scenie lubińskiej muzy występować będą wszystkie pokolenia, od dzieci ze żłobków po seniorów. Obowiązkowy repertuar to kolędy i pastorałki. Nie zabraknie także świątecznych ozdób. Przez cały dzień w holu muzy będzie też kiermasz bożonarodzeniowy, a na deser cukierenka babuni. Seniorki obiecały czterdzieści blaszek ciasta.
Pierniki, serniki, makowce, e, ciasta z jabłkami. Będą także przepisy na te ciasta, w jaki sposób je zrobić, jak zaskoczyć rodzinkę.
Zaplanowano także międzyżłobkowy konkurs na najpiękniejszą bombkę oraz wiele dodatkowych atrakcji. Lubińskie Betlejem odbędzie się w niedzielę dziewiątego grudnia w Lubińskiej Muzie. Start o godzinie czternastej. Świąteczna atmosfera zapewniona.
Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o kolejnych oszczędnościach energetycznych w Lubinie, Powiemy także o bajkowej Legnicy. W mieście zapaliło się tysiące lampek. Po wspólnych zakupach energii Lubin zrealizował kolejny pomysł, który przyniesie oszczędności w opłatach za prąd. Energooszczędne lampy oświetlają ulicę Krupińskiego. Miasto kupiło nowe oprawy typu L E D, ponieważ dzięki nim zmniejszy się zużycie prądu. Pierwszych trzydzieści nowych lamp stanęło na osiedlu Ustronie cztery. Niewykluczone są kolejne zakupy, zapowiada rzecznik prezydenta Lubina Jacek Mamiński.
Ulica Krupińskiego jest pierwszą w Lubinie, gdzie wymieniono oprawę lamp ulicznych z tradycyjnych sodowych na oprawy ze źródłami światła typu L E D. Jedna oprawa kosztuje półtora tysiąca złotych.
Jeśli okaże się, że akurat ta, ta firma, ta, ta, ta technologia, ten produkt jest dobry, miasto będzie wymieniało sukcesywnie na innych ulicach także. Na razie testujemy.
Lampy LEDowe dają o wiele więcej światła przy znacznie mniejszym niż dotychczas zużyciu prądu. Na razie przy ulicy Krupińskiego zamontowano ich ponad trzydzieści.
Energia w całej Polsce jest przecież bardzo droga. Prezydent Lubina już kilka lat temu podjął decyzję, aby iść w oszczędności. Polegają one, przypomnę, nie tylko na energooszczędnych instalacjach, ale także na przykład na wspólnych zakupach energii elektrycznej, dzięki którym zaoszczędza się miliony wspólnie z innymi samorządami.
Oprócz energooszczędnych diod typu L E D, nowe oprawy wyposażone są w regulator redukujący zużywaną energię elektryczną i dostosowujący wielkość strumienia światła w godzinach nocnych.
Śmiało można powiedzieć, że jest jak w bajce. W mikołajkowy wieczór w Legnicy zaświeciło się tysiące kolorowych lampek. W rynku stanęła ośmiometrowa choinka. Tak wygląda budynek teatru. Na zlecenie Urzędu Miasta specjalistyczna firma zainstalowała tu specjalny system świetlny. Do tego wykorzystano LEDowe światło, a co ciekawe, ilość energii elektrycznej zużywanej do oświetlenia gmachu jest porównywalna z mocą przeciętnego żelazka.
Pracownicy naszej firmy w ostatnich dniach mieli co robić, bo było to no, dość duże natężenie wykonywanych czynności, ale też i znaliśmy termin wykonania tych prac, w związku z tym angażowaliśmy tyle sił, ile potrzeba.
Jeszcze kilka lat temu świąteczne iluminacje montowano pod koniec listopada. Teraz ozdoby pojawiają się na początku grudnia, tak aby w dniu Świętego Mikołaja legniczanie mogli już cieszyć się świętami.
Bardzo, bardzo fajne wszystko jest.
Bardzo ładnie wygląda. Coraz lepiej Legnica wygląda, jeśli chodzi o rynek, naprawdę.
Właśnie przyszedłem, no i wszystko dobrze na razie.
Robi duże wrażenie, na pewno się to w większości mieszkańcom podoba.
Jestem wzruszony, naprawdę. Przepięknie. Prezydenta mamy w porządku.
Pokazujemy, że jesteśmy miastem, które warto odwiedzić w tych szczególnych dniach, a jak w tych dniach się od, odwiedzi Legnicę, to zobaczy się jej piękno i, i przyjedzie się, mam nadzieję, kolejny raz, by je ponownie odwiedzić, niekoniecznie w okresie świątecznym.
Świąteczne ozdoby tworzą niepowtarzalny nastrój. Miasto wieczorową porą nabiera bajkowego wyglądu, a wszystko przez tysiące światełek.
Cieszę się jako legniczanin, jako oczywiście radny, I jest troszeczkę może chłodno, ale w końcu jest zima, jak to mówią, i, i ma być zimno. Ale myślę, że część osób jeszcze przybędzie tutaj, szczególnie chodzi mi o dzieci i tą młodszą część Legniczan. Jestem zadowolony, no i właściwie dumny.
Atrakcją jest oświetlona i przyozdobiona, uwaga, ośmiometrowa choinka, która stanęła w centrum miasta, a także przepięknie udekorowana fontanna Neptuna. Tym miłym świątecznym akcentem kończymy to wydanie informacji. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego weekendu. Do zobaczenia.